Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Jak zwykle nie wyszło coś z dźwiękiem. Tak to się zdarza, że czasami nie ma dźwięku, ale nagrywam dla Was materiał jeszcze raz. Materiał, myślę, że bardzo ważny dla stacker'ów, bo dużo osób czekało na to, żeby móc kupić złoto i srebro pochodzące z polskich złóż. No i właśnie przed chwilą dostałem maila z Departamentu Komunikacji K G H M, który informuje o tym, że sztabki ze złota i ze srebra pochodzącego z Huty Głogów, produkowanego w Hucie Głogów, będą dostępne dla klientów indywidualnych. Sztabki będą produkowane w gramaturach od jednej uncji do jednego kilograma, czyli będą dostępne sztabki uncjowe, pięćdziesięciogramowe, stugramowe, dwustupięćdziesięciogramowe, pięćsetgramowe i tysiącgramowe, jednokilogramowe. Trzeba pamiętać, że K G H M jest drugim na świecie producentem srebra. Rocznie wytwarza pomiędzy tysiąc dwieście a tysiąc czterysta ton tego kruszcu. Produkcja złota wynosi około dwóch ton rocznie i do tej pory te produkty były oferowane w postaci, w postaci gąsek i sztabek i sztab o większych gramaturach, nieznormalizowanych dla klientów biznesowych. Natomiast w tym momencie sztabki zostały znormalizowane do takich parametrów, jakie wymaga akredytacja Good Delivery L B M A, czyli złoto będzie o zawartości minimum dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procenta i złoto jest uzyskiwane na drodze hydrometalurgicznego przerobu szlamów z procesu elektrorafinacji srebra. Natomiast srebro o zawartości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziesięciotysięcznych będzie, znaczy jest uzyskiwane w drodze pirometalurgicznego przerobu szlamów anodowych po, pochodzących z procesu rafinacji elektrolitycznej miedzi. Oczywiście K G H M posiada zintegrowane systemy zarządzania i spełnia wymagania norm I S O dziewięć tysięcy jeden, I S O czternaście tysięcy jeden, I S O czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy jeden i pięćdziesiąt tysięcy jeden.
Huta Głogów posiada akredytację Good Delivery wystawioną przez London Bullion Market Association oraz posiada certyfikat Copper Mark. No i K G H M informuje, że nie będzie prowadził sprzedaży detalicznej samemu. Jedynie te sztabki inwestycyjne, sztabki ze złota i ze srebra będą dostępne u renomowanych sprzedawców, których lista jest dostępna na stronie internetowej spółki Metale Szlachetne K G H M Polska Miedź. No i zobaczę, kogo tutaj wymieniono. Wymieniono dwóch sprzedawców, Mennica Polska oraz Mennica Skarbowa. W związku z tym, jeżeli ktoś chce kupić polskie sztabki, właściwie to można by, z tego co widzę, one są, to są sztaby odlewane, sztaby, sztaby pakowane w certipaki, zarówno srebrne, jak i złote, przynajmniej do mniejszych gramatur. No, bardzo, bardzo fajna inicjatywa. Generalnie stakerzy bardzo długo narzekali na to, że nie można kupić szczególnie srebra z Polski, z polskich złóż, mimo że Polska jest w czołówce producentów światowych srebra. No a do teraz, teraz już nie ma na co narzekać, po prostu jeżeli ktoś chce mieć polskie, polskie złoto, polskie srebro, można kupić w Mennicy, jeszcze raz Mennica Polska i Mennica Skarbowa. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.